Ej, no powiem wam, odjebało się nieźle. No odjebało się nieźle, bo po ostatnim odcinku zostały mi 4 klocki i zrobiłem sobie szerdzika. Beast Case na Jesterku, 3% hole. No i zobaczcie to. Nie ma Dragon Lory. No nie ma Dragon Lory niestety, ale no 3% hole coś wypluje i zobaczcie, jest hole. Minimal wear w StatTraku. Minimal wear w StatTraku. Taka batla wleciała na szerdzie i stwierdziłem, że po tej batelce robię jeszcze jedną batelkę, no i powiem wam, druga batelka też jest konkretna. Znowu Beast Case'ik i Vaporwave, tym razem na Jesterku. No i zobaczcie to. Jest Meduza, no nie jest to Dragon Lore, ale ostatnio już Dragon Lore'kę trafiłem, więc naprawdę nie jestem zły. No i zobaczcie, Vaporwave'ik wypluł jeszcze AWP Fate. No i takie dwie AWP jeszcze udało się zgarnąć, no i zobaczcie, jak to wygląda. Generalnie no zostało mi 9 stówek i mam nowe, konkretne skiny. Myślę, że naprawdę spoko. I taką emeczkę Night to ja sobie generalnie zostawiam. Zostawiam sobie taką emeczkę Night i myślę, że zostawię, wiecie co, tego Galila i tą AWP. Resztę sprzedajemy i myślę, że dzisiaj zaatakuję Gemstone'a. Dawno nie otwierałem Gemstone'a. No może wypolujemy motylka Emeralda, może M9 Doppler Ruby. Generalnie widziałem wasze komentarze, że czekacie, kiedy król otworzy Gemstone'a, no to dzisiaj go otworzę i zobaczymy. Jednak te dwa skiny wam jeszcze dorzucam. Te dwa skinki wam jeszcze dorzucam do zgarnięcia za 8 ziko. Niech one będą dostępne, ale od piątku od godziny 15:10, no i z moim kodem będziecie je mogli zgarnąć za 8 ziko. No za 8 ziko będziecie mogli zgarnąć od piątku od godziny 15:10 dodatkowe dwa skiny z wpłatą jako prezent, pamiętajcie. Jednak tak, jest to tylko dla osób pełnoletnich, musisz mieć ukończone 18 lat, żeby grać tutaj na stronie i dodatkowo nie zachęcam Cię do wpłaty, ponieważ nic nie trafisz konkretnego, bardzo ciężko trafić jakieś dobre skiny, więc o tym pamiętaj. Jednak jeśli już byś się skusił, no to za 8 ziko możesz zgarnąć właśnie takie skiny, tym jeszcze dodatkowo Shadow Daggersy. Za dychę emeczka Printstream, za dwie dychy Kałach Monster, on dalej generalnie jest. No i to dla bogaczy. To dla bogaczy, dla milionerów, no za stówę jest do zgarnięcia motylek Autotronic. Ale to dla tych graczy, którzy po prostu już grają za trochę więcej, no to mają o wiele lepszego skina do zgarnięcia, mają taką możliwość na moim kodzie. A żeby zagrać na moim kodzie, klikasz ten zielony plus, wpisujesz kod VAXES, otrzymujesz darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty. A ja wam powiem tyle. Robimy to. Robimy to. Ja myślę, że walniemy z przytupem. Dragon Lorkę zostawiam, ale jak już mamy jebnąć, to z przytupem standardowe, dwie osoby. I tak, na początek walniemy sobie skrzynię, ale tylko i wyłącznie, albo zrobimy tak. Raz, dwa, raz, nie, raz, dwa.
Raz, dwa. Raz, dwa. Ok, mamy już 8 skrzynek, dwa klocki w batli. Damy Dreams and Nightmare'a raz, dwa. Riptide'a raz, dwa. No i jak zapowiadałem, kuźwa, 12 kloca, ja pitole, dobra, no połowa tego, co tutaj jest, no zobaczymy. Dwie osoby, ale dwie osoby standard. No, na wasze życzenie, jeden gemstone na Jesterze, szansa na Motyla Emeralda, szansa na M9 Ruby, no na generalnie jedne z najlepszych topowych skinów w CS-ie. Myślę, że będzie ciężko. Myślę, że będzie ciężko, ale dlatego tą batelkę zrobiłem na dwie osoby, no i zobaczmy. Beast Case bez boosta, dwie AWP, moja lepsza, dobry początek. Zobaczmy Beast Case na booście. No, emeczka, Hiper Bestia, Minimal Wear. No to jest nawet fajny drop, niestety, ale nie dla mnie. Vaporwave bez boosta, śmieci. Zobaczmy jak na booście. No, dwie AWP, też średnio. To Beast Case dał takie dwie AWP na sam początek w ogóle i to bez boosta. Anarchia. Emeczka gracz, no Rosso na razie na prowadzeniu, ale zobaczmy boosta. Kuźwa, ile tych chromatików? Te chromatik to są jedne z najgorszych AWP-ek. One nie wyglądają źle, nie będę ukrywał, ale... No mamy w końcu brązmorfy z Radiationa. I to bez boosta dał lepiej niż na booście. Ok, Dreams and Nightmare. MP5 i FAMAS. No powiem wam, może motylek Emerald jak ostatnio, co? Proszę. Freehand Huntsman, no nie, no może Riptide. Wtedy dał Riptide tego motyla Emeralda na szerdzie. No ale niestety MP7 i PP Bison, a drugi Riptide. Nie daje nic, no i dobra, Gemstone na Jesterze, proszę o motylka Emeralda, proszę. Karambit Emerald przeleciał, mamy Karambita Dopplera Phase 1. No i powiem wam tak, ten karambit, no nie najgorszy. Jednego karambicika nie będę ukrywał, ale zostawię. Jeden karambicik, no niech zostanie u mnie w ekwipunku. Myślę, że hiperbestię też zostawię. Resztę sprzedaję. No szkoda, że ten gemstone nie dał niestety nic, ale zobaczmy tego gemstone'a jeszcze na buście. Ale teraz otworzę jednego normalnie, no i zobaczmy, czy na buście cokolwiek wleci fajnego. No mamy Good Knife'a Dopplera Phase 1. Mamy Good Knife'a Dopplera Phase 1, no nie był to dobry drop, zdecydowanie. A zobaczmy jeszcze Water Case'a takiego, ale na Jesterku. Ok, mamy Glocka Water Elemental. No nie jest to jeden z najgorszych dropów, ale też to nie jest jakiś super drop, szczerze mówiąc. Zobaczmy jeszcze Winter Case'a na Jesterku. Ja pitole, M9. No M9 Gamma Doppler Phase 1 obok i niestety nie wpadło. No dobra, wiecie co? Ja zrobię jeszcze jednego sharda, zrobię jeszcze jednego shardzika i zrobię go takiego, czyli Steampunk, dwa razy Dreams and Nightmare, dwa razy Riptide'ik, no i damy sobie tego 3% hola. No damy taką batelkę na shardzie, no może znowu wskoczy hole. Pięknie by było, jakby tym razem fabrycznie nowy w StatTraku wleciał, no ale zobaczmy, jak wleci MK Night, no to już jest dobry podział, ale no zobaczmy, czy ta MK w ogóle wleci, wątpię.
No właśnie, ostatnio już wleciała, dlatego tak zwątpiłem. No ale może Dreams and Nightmare, ewentualnie Riptide. Ostatnio dał ale motyla Emeralda, więc wątpię, że drugi raz da. No ale chociaż nawet motylka zwykłego, Gamma Dopplera. Oj, ostatnio tych kos tyle nawpadało, że chyba się nie zapowiada nawet na jedną. Oj, mamy Digielka, fabrycznie nowy StatTrak zajebiście i drugi Riptide? LED Museo, no dobra. 3% hole. A w sumie nie najgorzej. Szkoda, że te glowsy nie wpadły w lepszym stanie. Jednak nie, no tragedii nie ma w sumie. Szczerze mówiąc, jak na taką batelkę, no to nie ma tragedii. A zobaczymy taką jeszcze na underdogu, dosłownie taka sama. Dosłownie taka sama. No jestem ciekaw, może na underze trochę lepiej wpadnie. Teraz dobierzmy boty, te, które mają największy procent win ratio, czyli Isamu oraz Adrian. No i zobaczymy. Największe win ratio, najlepsze dropy mają, no to może się teraz wykażą na underdogu. Oj, oj, oj. Zaczynamy kiepsko. Powiem wam, że ciężko będzie to teraz wygrać, bo ta AWP w sumie jest naprawdę droga i tutaj musiałyby wypaść dwa noże. Ewentualnie jeden nóż, a po prostu później Howl albo Bayonet, albo Huntsman z procentówy. Ale no nie zapowiada się, oj się nie zapowiada i tu będzie chyba standardzik, no ale zobaczmy jeszcze jeden Riptide. No bez szans. Okej, no bez szans niestety. Niestety bez szans i tak myślę. Myślę, czy nie załadować jeszcze jednego underdoga z tym gemstone'em na Jesterze. No mogę sobie pozwolić, nie wiem kiedy będzie znowu taki konkretny budżecik i tak wam powiem, no na trzy osoby taki underdog, jakby jebły dwa porządne noże, no tu jest szansa nawet na, nie wiem, na dwa motylki Emerald, na motylka Emerald M9 Ruby, na motylka Emerald i Karambita Emeralda, na dwie M9 Ruby, no naprawdę potężna szansa na no najlepsze noże. No na najlepsze noże zostanie mi piątka, Karambit, Hiperbestia i Dragon Lorka. No i myślę czy, kurwa, myślę, czy nie robić tego może nawet na szerdzie. Czy ten underdog będzie dobry, nie? Czy nie zrobić tego na szerdzie? W sumie jakby wypadł taki jeden motylek, no to dzielimy się w sumie po dwie dyszki, czyli już naprawdę konkretne skinki by mogły wpaść. Ale jednak underek to underek, nie? Zobaczmy, zobaczmy. W sumie body samu, body mili. Body samu, body mili, proszę. Co tu się odjebało? Najlepsze co wpadło to Huntsman. Dobra, dobra. No powiem wam, że no na pewno, ale już nie robię czegoś takiego. To już na pewno, nawet jak będzie siano, bez szans. Oj, nie, nie, nie.
Jak widzieliście, nie opłacało się to po prostu zupełnie. Gemstone, no, tam jest za dużo noży, nawet na Jesterze. A na Jesterze generalnie ta skrzynia jest po prostu tak droga, że lepiej sobie otworzyć takie 3 Vapor Wave'y i myślę, że motylek no raczej wypadnie, nie? A nawet jak nie, no to 5 i by było i tak spoko. A my znowu zaczynamy kiepsko. Bardzo kiepsko, no ale może tutaj, proszę. No w sumie spoko. Jeszcze holik na środek, proszę. Nie ma. Okej, ale dobra. Dobry underek, mamy Talona Fade'a i emeczkę Fade. To był bardzo dobry underek, nic tylko wysłać faka dla tych lamusów. I ja myślę, że jeszcze teraz Sherdzik spróbujemy. I damy sobie, ale tak. 3 razy Beast Case'a na buście, 2 razy Radiationa, damy na Jesterze tego i damy 2 razy 3% hole i zobaczmy takiego Sherda. No tutaj Dragon Lora i będzie naprawdę spoko. Ale jedna Dragon Lorka, no zobaczmy, może nawet z boosta, może z boosta, z Beast Case'a taka Dragon Lorka wpadnie. No jestem ciekaw, co będzie na booście? Emeczka gracz, fabrycznie? No field tested średnio. Drugi Beast Case. AWP Containment. No nie ma tragedii niby. I dwa Jaguary. Minimal Weary, dobra. Radiation na buście. Hydra Glovesy. No tutaj w ogóle ładuje się Underek. Glock i Hydra Glovesy Emeraldy. No i dobra, decydująca, proszę. O nie, nie ma i ładuje się Under. Zobaczmy jeszcze te z holem. Z pierwszej nie ma nic. No i powiem wam, chyba będzie lipa. O, jest lipa. Jest lipa, podział straszny. No powiem tyle, podział naprawdę straszny. Jest trójeczka. No jest trójeczka. Dobrze było, ale niestety. I tak myślę, czy jeszcze nie zaryzykować takim underem i po prostu wsadzić tutaj takiego Beast Case'a. Mogę jeszcze wsadzić to, nie, ale to też nie mogę. Też nie mogę. A czy mam jeszcze coś do sprzedania? Mam tego karambicika, niby Dopplera Face jedyneczkę. A kuźwa, wiecie co, zróbmy to. Hiperbestię też sprzedam i zrobimy coś takiego. Underdog. No ja nie wiem, czy to ma sens, ale myślę, że czasem warto po prostu zaryzykować i walniemy takiego underka. No taki underek, dwie skrzynie, 3% hole, no i Beast Case na Jesterze. Jestem ciekaw. No jestem ciekaw, czy to będzie to. Czy to będzie ten under. No Adrian nam odpadł, teraz tylko Alex i Samu. No nie. Niestety, niestety i Dragon Lorki też nie ma. A zobaczmy tego Vapor Wave'ika na Jesterku.
Emeczka Golden Coil. No emeczka Golden Coil, niestety, nie zawsze da radę trafić te najlepsze przedmioty, więc myślę, że pora odpuścić. Zobaczmy takiego Luxuriusa dwa razy, bez niczego, bez boosta, bez Jestera. Co tutaj? Kumicho Dragon USP Printstream? No ja powiem tak, dzisiaj wiecie co, trochę słabszy skinek dla Was, USP. USP Printstream, 150 ziko, myślę, że spoko. Żeby wygrać USP-ka, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapeczki, 80 groszy, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz mieć suba u mnie na kanale. Pamiętaj, że wchodzę na twój kanał i patrzę, czy masz suba, nie masz suba, nie wygrywasz takich skinów jak tutaj widzowie. No i dzisiaj w komentarzu piszesz, czy będziesz tym USP-kiem grał, czy będziesz go zamieniał na innego skinka. No i w sumie tyle tak naprawdę. No i myślę, że ja dzisiaj zakończę. Zakończę. Czym zakończyć? Ile to kosztuje? 2600. To 2800. No to tak średnio najeża. Chyba że zakończymy to sobie w ten oto następujący sposób. Ja myślę, że tak, na procentówach standardzik. Ja myślę, że nawet na dwie osoby. I zobaczymy, czy uda mi się zgarnąć taką battle na procentówach. No i jeszcze zwycięzcy z ostatnich odcineczków, czyli zwycięzca Kosy. No i jeszcze zwycięzca, nie pamiętam, czekajcie, Zeus. Zeusa wam rozdawałem, no to wy wygrywacie, gratulacje, zgłoście się po odbiór skinów na Discorda. Mamy w ogóle gościa, wyjechał jakiś cashu. No i zaczyna Huntsmanem Tiger Toothem. O ty chuju. No nic, tylko mu faka wyślę. Dawaj hola. Nie ma hola, no zgarnął te dwie procentówy, no fajne skinki zgarnął. Za dwa klocki, kuźwa, karambita, no i Huntsmana. A co USP jest wasz, a ja Dragon Lore puszczam. Puszczam świat i ja myślę, że jeszcze decydująca, no zobacz, decydująca, bo jutro już tych skrzynek może nie być, więc to będzie decydująca batla dzisiejszego odcinka. No czy jeszcze wiedzie, kuźwa, taki holuś, no proszę, fabrycznie nowy w StatTraku, jedziesz. Nie ma, okej, no nie ma. A ja tak myślę, dobra, ty. Dobra, odzyskujemy lore. O chuj, dobra, to by było na tyle, na razie.